Kacper Grzelak niepocieszony, no bo też pechowo zakończyłeś te zawody defektem, wiozłeś trzecie miejsce, które dawało trzecie miejsce w całych zawodach. Co się wydarzyło w tym ostatnim biegu?
W ostatnim biegu miałem akurat y, panę, y, no nic na to nie poradzimy, złośliwe rzeczy martwych, y, tyle co mogę powiedzieć.
Czułeś chyba, że tam już pod koniec trzeciego okrążenia gdzieś brakuje tego powietrza, bo widać było, że jedziesz coraz, coraz wolniej i rywal cię w końcu dopadł.
Tak, z wyjścia z pierwszego łuku już czułem, że to nie wiem, to było okrążenie, ale z tego co łuk wcześniej jakby czułem, że już jest coś nie tak. E, jeszcze miałem nadzieję, że może nie, nie ujdzie aż tak gdzieś tam coś szybko, ale no niestety no w, tak to jest, że jak się ma panę, to się od razu jakby zwalnia i e, nie miałem też na tyle jakiejś, nie wiem, przewagi czy prędkości, żeby gdzieś tam jeszcze to jedno kółko dociągnąć, a dlatego no tak wyszło jak wyszło.
Pechowe te zawody, bo zaczęło się od defektu Kuby Krawczyka, który tuż przed metą stracił też na rzecz rywala z Grudziądza punkty, no i w konsekwencji tego jednego oczka gdzieś tam zabrakło.
No nie nazwę tego pechem, ale e, no po prostu no, złośliwość rzeczy martwych i tyle, na które nie mamy wpływu. E, no tak się to potoczyło to ten mecz, ale tak jak też e, mówię, no mamy jeszcze trzy, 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 trzy finały. E, jest moim zdaniem dużo do zrobienia i mamy też, e, znaczy no, na pewno będziemy walczyć może do ostatniej, do ostatniego tutaj kółka, do ostatnich metrów i na pewno się nie poddamy.
Właśnie, bo dzisiaj tak naprawdę pewnie liczyliście na więcej, ale generalnie no nie jechaliście za dobrze, to trzeba sobie jasno powiedzieć, bo tych punktów było mało, żaden z was nie zrobił dwucyfrówki chociażby.
E, no punktów e, brakło, e, no wiadomo, chcielibyśmy więcej, wiadomo, ale e, no wyciągnęliśmy z tego, ile mogliśmy i no tak jak mówię, no nie, nie, nie składamy broni, tylko walczymy dalej i będziemy na pewno starać się, żeby było jeszcze lepiej. Mamy jeszcze trzy finały, więc y, y, jest szansa i jest dużo do zrobienia.
Prawda to, że lepiej wam się jeździ czasami nawet na wyjazdach niż na własnym torze?
No, to zależy no, od wszystkiego tak naprawdę, bo to no, nie można jasno stwierdzić, że czy na wyjazdach lepiej, czy, czy na domowym torze lepiej. E, tor jest torem, tor jest dla, dla każdego równy.